A ja wam pokażę trochę tego kempingu. My stoimy tutaj. Fajnie, bo mamy cień, ale nie rozkładaliśmy się, no bo na krótko jesteśmy. Nasza alejka jest bardzo taka, no, taka zaciszna. Tutaj się schodzi, a tutaj za tą przyczepą jest blok sanitarny. Jak widzicie, to jest taki kemping tarasowy, że są takie tarasy zrobione z murkami, ale jest dobrze dość wyrównany. Na basen idę. O, ten basen już tutaj stąd widać, a taki jest widok z kempingu. Tu jest rewelacyjny widok w tej restauracji. Możecie sobie zjeść w takim miejscu. Teraz jest ranek, więc nikogo nie ma. Zobaczcie, jakie tu urwisko, tam na dole kamper wjeżdża. Tam są takie działki premium, ale no one są blisko morza, łatwo dojść. Natomiast wtedy ciężko jest dojść do basenu. A z tyłu macie takie góry i tu są domki mobilne. I te domki są tutaj bardzo ładne, więc jak nie jeździcie na kempingi, to ja wam bardzo polecam te domki mobilne. One są drogie, to prawda, ale kemping oferuje dużo, dużo więcej, dużo ciekawych atrakcji. Od basenów właśnie, poprzez położenie przy morzu, place zabaw, na które zaraz pójdę i wam pokażę, boiska, które też wam pokażę. To są domki Adria, więc jak te wam się tu podobają, to pytajcie o domki Adria. Widzę tutaj Wi-Fi, więc powiem wam tak. Wi-Fi jest na tym kempingu. Działa, no on jest cały obłożony i działa jakoś, ale średnio działa, zwłaszcza wieczorem. Ale sieć komórkowa też nawet przyzwoicie działa. No da się jakoś tam z internetu skorzystać, ale rewelacji nie ma. Znaczy trzeba długo czekać. Nie sprawdzałem jakichś tam parametrów sieciowych, więc dokładnie nie wiem, ale da się jakoś. Roślinność to głównie drzewa, młode oliwki, figi. Ładna jest roślinność, ale nie ma takich nasadzeń jak na niektórych kempingach kwiatów, ale generalnie jest całkiem ładnie. No i na tych oliwkach faktycznie są oliwki, zobaczcie tutaj sobie, jakie ładne. Zdrowe te oliwki, fajne. Ta palma chyba już za terenem kempingu rośnie. Kolejne domki i tu jest taki duży spadek, dlatego one są na takiej dużej skarpie, ale z drugiej strony zobaczcie, jaki widok jest z tych domków. Tutaj widok z góry na plażę. A ja schodzę na dół, to jest naprawdę dość mocne podejście, więc spodziewajcie się, że jak będziecie chcieli plażować, to się nawchodzicie i naschodzicie. No i tych cykad jest masę, po prostu cykada na cykadzie. Można by rzec cykady na cykadach.
No i tu na końcu już są takie schodki. Podobno o godzinie 9 z tego pomostu odpływa właśnie jakiś stateczek na Korczulę, więc nie trzeba iść do Orebicza, a wraca o 1. No i tutaj macie plażę już przy kempingu. No plaża jest żwirkowa, ale przez to bardzo widać dno dobrze. Te działki premium oferują właśnie taki widok i dostęp do morza. Nie wiem, czy one się premium nazywają, ale to jest taki czerwony kolor A+. No to najdroższe. Prysznic przy zejściu z plaży. No i tu wszyscy są ustawieni oczywiście w stronę morza. Te działki mają oczywiście prąd, mają wodę. Nie wiem, tak, mają drenaż. Ale moja działka, która jest zieloną, jeśli na mapę zobaczycie, też ma drenaż. Tu jeszcze kemping ma bar taki przy plaży. No i jest taka huśtawka w wodzie do zdjęć. No ja tu mi nie ma kto zrobić zdjęcia, bo sam idę. Ale no takie huśtawki, no znacie pewnie z Instagramu. Tu jest działka 11 i tu jest naprawdę bardzo wąziutko. Właściwie oni ledwo się rozbijają z markizą i z autem. Sposób wylewania szarej wody z kampera. Nikomu się nie chce stąd ruszać kamperem, zwijać tego, żeby zlać szarą wodę. Rower elektryczny to sposób na to, żeby po prostu tutaj zjechać sobie na plażę i wjechać z powrotem. W tym miejscu tu na zakręcie bardzo wygodna parcela. Bardzo mi się podoba, ponieważ tu jest taki plac duży, więc łatwo jest manewrować. Czyli te dwie parcele, 19 i 18, to sobie zapamiętajcie, a je na pewno trzeba na samym początku zabukować bardzo wcześnie. Dobrze posadzone drzewa, sporo cienia dają. O, tutaj domki też potrafią być nad samym morzem. 38 i następna. Nie wiem, jeśli dobrze widzę, to tam 16 jest. Przy tych domkach nie widzę szyldów takich znanych turoperatorów, co by oznaczało, że to są domki własnością są tego kempingu. I trzeba się w recepcji o nie pytać. Tu są fajne porcelony, chyba są 109 do 111. W szczególności ta, gdzie tu ten fendt stoi. Taki blok sanitarny, nie widzę numerków tych parceli, ale zdecydowanie to pole za blokiem bardzo fajne. 116, 115, 114, rewelacyjne parcele i w ogóle tutaj obok są bardzo fajne. Chodźcie, zobaczymy, co tu jest. Myjka. Mycie naczyń. Takie o właśnie, to są zmywarki. Ladies nie będę zaglądał. Tu jest dla facetów. No, tak wygląda. Dwie kabiny, dwie toalety. Całkiem ładnie, bardzo czysto.
To są niebieskie parcele 9695. Oni tu nam je polecali. Ja ich nie sprawdziłem, bo były wysoko i daleko wszędzie. Ale powiem wam, że całkiem przyjemne. Co my tu mamy? Wodę mamy, ale drenażu nie mamy. Pewnie tak, dlatego są niebieskie. Ale woda jest na działce i prąd. Ja bym spokojnie brał. Rzadko kto drenaż w Polsce zostawia. Właściwie wszędzie pełno cienia. No i ktoś się przyłożył do tego, żeby internet tu działał. Nagram teraz, którędy poszedłem, więc tak. Zaczęliśmy tu z mojej działeczki. Tu poszedłem, tu, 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 basen. Tutaj zszedłem tą drogą na plażę. Przeszedłem tu wzdłuż tych działek. Potem tu. Mówiłem, że one są... A, już wiem. Te działki takie, co wąskie były, one są pomarańczowe. A te tutaj takie fajne, co wam polecałem, 17, 18, 19, to są najfajniejsze, największe działki czerwone. Tu przeszedłem, potem wszedłem jakoś tu między tymi domkami. Potem właśnie, aha, tu są te trzy działki, 14, 15, 16, pomarańczowe, które polecałem, że w takim zaciszu są. Tu jest blok sanitarny. Potem przeszedłem tędy i tu są te dwie działki, o które pokazywałem. I to pole takie, ono jest pod drzewami, niebieskie pole. Spokojnie można brać, naprawdę komfortowo. Jeszcze pójdę tutaj sobie na ten kompleks taki, go sfotografować. A jestem w tym miejscu. Pokażę wam te takie wielkie działki, trzy. Są właściwie trzy bloki sanitarne. Jeden jest tu przy tym zejściu na plażę, przy tych działkach tu. Drugi blok to jest ten nasz, to jak będę wracał, to jeszcze go pokażę. I trzeci blok to jest ten, w którym w tej chwili byłem. Słowem, w tym miejscu, gdzie ja jestem, jest w miarę daleko do bloków sanitarnych w tym miejscu. Jeszcze raz, tu wjazd na to pole niebieskie. I tu są te olbrzymie działki, które chciałem pokazać. One są naprawdę duże, fajne. Macie wielkiego kampera. Myślę, że nawet jakimś autobusem można by było tu stanąć. No i blok sportowy, kort tenisowy taki. Jest niemiłosiernie gorąco, a tu facet gra w kosza. I powiem wam szczerze, że świetnie mu idzie, naprawdę. Trzy pod rząd, prawie z 6 metrów. Nieźle. Czwarta pod rząd. No dobry jest. Piątą pudłował, a ja tutaj jeszcze pokażę wam boisko. Tu jest jakaś taka mała piekarnia, na pewno tak. No w każdym razie tutaj jest Boisko. Recepcja. No i tutaj już zaraz mam plac zabaw. Ten plac zabaw raczej dla takich malutkich dzieci to jest. Fajna taka gąbkowa, gumiana nawierzchnia. Oj, więcej tego jest. Tutaj takie coś. Tutaj mamy stoły do ping-ponga, gry, te tam piłkarzyki, bilard, siłownia, szachy. Ale numer, nawet Chińczyk jest. Ale rewelacja. Z taką dużą kostką. O ja, super. No i taki dla starszych dzieci i dla dorosłych plac zabaw. A tutaj do gry w klasy. No i szachy. <laughs> Fajne. Toaleta, gdyby dzieciom się chciało siusiu, żeby za daleko nie latać. Jeszcze raz przypomnę, że opisuję wam camping Nevio koło Orebicza. A tutaj, może to nie jest zbyt w Polsce popularne, ale macie bardzo fajny minigolf. Bardzo fajny, bo są naprawdę fajne te skomplikowane są te na przykład ten taki pochyły. Nie wiem, jak je nazwać, te pola małe golfowe. Super. A przed recepcją jest taki dość duży plac, więc będzie można się gdzieś zatrzymać, ewentualnie nawet zawrócić z przyczepą. Tam za tym motorkiem, co nam hałasuje, są sklepy. Tutaj macie zrzut, zrzut szarej wody kampera, można serwis zrobić kampera. No i to jest takie miejsce, gdzie oni śmieciami zarządzają. I na pełna segregacja, nawet jest taka maszyna zielona do zgniatania tych śmieci. I niestety wada jest taka, że no trzeba wyjść z kempingu kawał drogi i wyrzucić śmieci. No i to jest tak naprawdę, o tutaj to miejsce tu koło recepcji. Od kiedy zrobili ten most w Kleku, to ten kemping na pewno zyskał, ponieważ teraz jest znacznie łatwiej do niego dojechać. Tutaj jest taka droga, dość szeroka, którą wjeżdżaliśmy, a tutaj jest taka bramka, więc mogę szybciej do recepcji sobie wyjść przez tą bramkę, bo my stoimy tutaj, o, w tym zakątku, tam głębiej. Jeszcze muszę zobaczyć, dokąd ta droga idzie. A tu jeszcze po prawej stronie jest takie małe pole. Tu chyba też są niebieskie działeczki. Bardzo mało nagrywam na basenie podczas tego turu, ale znajdziecie ten basen na wcześniejszym też filmie. Kawałek nagrałem. No, czyli tak, 4, 1, 4, 8, 5, 7, 5, 8. Tutaj macie. A to jest po prostu taki taras widokowy. I ta dróżka tutaj z restauracji, co tu wyszedłem. Jeszcze jedno ujęcie z basenu zrobię w takim razie teraz. Tutaj. Ten basen nie jest za duży, ale też nie jest jakiś zatłoczony. Nie wiem, co z animacjami. Tu na pewno jest jakaś scena. Ale no nie wiem, może dzisiaj mi się uda sprawdzić jeszcze wieczorem. No i ten główny blok sanitarny.
Ta kabina absolutnie wypaśna. Na myjce jest pełno osób, więc tam nie wpaduję z kamerą, tylko tak wam pokażę. Obrócę się lekko teraz. O, tu jest myjka. A tu są jeszcze takie zewnętrzne prysznice. A tutaj jest taka, o takie coś. Tu pani pieska myje, czyli można z psami przyjechać i nawet jest miejsce do mycia. A tutaj mamy do czyszczenia kaset. To, co mieliście na kempingu San Francesco nad Gardą. Nie wiem, czy to działa, bo nie widziałem, żeby to ktoś używał. Ale jest w ogóle... Ha, tu w ogóle nie ma monet? Nie wiem. No ciśnijmy stop. No otwiera. Czyli można sobie za darmo tu wyczyścić kasetę. Aby skorzystać z tradycjonalnego sposobu zrzutu kota tutaj. Tutaj jest 34 i tu taki mały murek. Tutaj działeczka to była 19. Tego nie można używać. Ryzyko pożaru. No i tutaj pralnia. I chyba jakaś większa lodówka na wynajem. A tutaj kogo mamy na naszej działeczce? Przylazł jakiś piesek. Bieda, gorąco mu jest na maksa. Cześć malutki. A te kocurki tutaj są permanentnie karmione. Cały czas widzę, ktoś im coś podrzuca i jedzą. I na tym kempingu można dorwać właśnie takie malutkie kotki. Bo dużo jest takich dzikich. Zobaczcie, jak ten maluch próbuje tam ją do cycuszka się przyssać. Ale słodziaki. O, jak je liże. O, ten cycuszka, a ta jego liże. No i tak, generalnie bardzo fajny kemping. Znacznie bliżej teraz dzięki temu mostowi w Klek. Cena poniżej 70 euro, więc no jak na Chorwację to taniej jest niż na jakichś zatonach i innych takich dużych kempingach. Nie wiem, czy ten kemping jest dla nas, bo my no, lubimy takie alternatywy, żeby tu podjechać, tam coś zobaczyć, a na tym kempingu tak naprawdę no, Orebić jest Korčula i właściwie już niewiele więcej tutaj jest dookoła. No Peljesac jest ładny, tak, ale no, w góry się o tej porze nie da iść. Ja nie potrafię tak cały czas siedzieć na plaży. To jest dobry kemping dla tych ludzi, którzy chcą przyjechać, zacumować na kempingu i przesiedzieć sobie biwakując w takich ślicznych okolicznościach przyrody.
Fajnie jest sobie tak posiedzieć na kempingu, ale my za długo tak nie potrafimy. Cześć malutka. Co tam? Pod leżak mi weszła i się położyła. Dobra. O, weszła teraz nam pod koło tutaj i się położyła w cieniu. A tam młody sobie śpi tam. Jak stajemy tymczasowo, to tak. <clears throat> Sznurków nie mamy, więc rozwieszamy na krzesłach. Nie ma gdzie położyć miski z brudnymi naczyniami, więc jest tutaj. Śmieci już nie wieszaliśmy tego kosza, więc wiszą tak. Muszą wisieć, bo zaskoty to zgrzebią. Jakieś tam rzeczy na tym małym stoliku tutaj tylko wyciągnęliśmy leżaki. No nie jest to wygodne. Chyba wolimy na parę dni dłużej się rozbić w jednym miejscu niż tak na 1-2 dni. Jeszcze odnośnie tego basenu, to no tam jest mniej więcej 150 cm wody na całej głębokości, tak mniej więcej mi dotąd. Więc jak macie takie malutkie dzieci, no to no nie ma tam brodzika. Także trzeba będzie obserwować, a ewentualnie na schodkach wejściowych się będą wtedy bawiły bezpiecznie. Jest około godziny 1:00 i no ta działka, która tak nam się wydawała zacieniona, o tej porze jest właśnie strasznie oświetlona. Przyczepa się bardzo nagrzała i tutaj my tego daszka nie rozbijaliśmy, więc w tej chwili nie mamy cienia. Ja tu sobie siadłem tutaj w tym miejscu przy tym murku. No tak widzicie, no tak to jest, jak się tak tymczasowo rozbijamy. No to właśnie tak, ja nie wiem, może jednak jest sens to wyciągać. Dziewczynka pije tutaj, zobacz jak spragniona.
Cześć. Ale ma oczka małe.
Jaki słodziaczek. Nie, tamta większa, tamte są większe. Ta jest taka mała wychudzona. Ona jest coś chora, wiesz? Bo widzę, z dupki ma takie wystające odbyt. Tamta o, tamta, taka najbardziej, ona najbardziej zdrowo wygląda, widzisz? Te dwa, tu. O kurczę, on ma coś z dupką mu się dzieje. A, już wiem, co mu się dzieje z dupką. Po prostu mu wychodziło coś z dupki. Ja mam po prostu zawsze taki dylemat, co z takimi kotami? Przecież tak, nie zabiorę ich, szkoda mi ich tak ich strasznie tutaj. We wrześniu ci ludzie sobie pojadą i co taki biedny kot będzie mógł zrobić? Nikt go tu nie będzie dokarmiał. Będzie żył z tego, co upoluje. Och, jak zasypuje, jak zasypuje, biedaczysko. Ale i tak coś z tym. To jest jakiś taki słabowity kotek. Jak nie nauczą się skutecznie polować, no to po prostu będą głodowały i pozdychają. No jak będziemy pomagali, to się namnożą po prostu w takim tempie, że no, sama selekcja naturalna je po prostu przetrzebi. No ale szkoda takich małych kotków zawsze nam. W Polsce ludzie biorą po prostu te koty do rozdania. Matkę się wtedy kastruje i no jakby się zatrzymuje ten taki rozrost populacji tych takich bezdomnych kotów. No ale ta kastracja budzi no dość duże takie wątpliwości, mimo wszystko ciągle moralne. No i taki dylemat nierozwiązany zostaje.